Hej, przyjaciele, świetnie was wszystkich zobaczyć, a słyszeliście, jak ten skazaniec Gomeza załatwił?
To nic, Xardas ostatnio wyjaśnił Gorna. No właśnie, czemu ty mnie zawsze w tej kopalni atakujesz?
Nic na to nie poradzę, taka natura.
Xardasie, a nie słyszałeś, że sztuczna inteligencja może generować nasze głosy?
Moment, przecież ja nic o Gornie nie mówiłem. Co ty gadasz? Beliar mi świadkiem, że to niemożliwe.
Nie tylko generuje nasze głosy, ale także może stworzyć nasze wizerunki.
Diego, co ty opowiadasz?
Diego ma rację. Sam widziałem wygenerowane zdjęcia w stylu Disneya.
Jeszcze tego by brakowało, by zrobiono ze mnie jakąś bajkową animację.
Zrobiono. I nie tylko z ciebie. Chcecie zobaczyć?
Czego to ludzie nie wymyślą?